Nikt dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy z tej przyczyny. Zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy, nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża, jak wygląda róża, czy to kwiat, a może kamień? Czemu ty się, zła godzino, z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć, miniesz, a więc to jest piękne. Uśmiechnięci, współojęci, próbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie jak dwie krople czystej wody.
Jan bzie kłamczucha. Proszę pana, proszę pana. Zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na bruku i powtarza kuku, kuku. Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne kłamstwo przecież. Proszę pana, proszę pana. Rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała orężada i w dodatku całkiem sucha. Pewnie ładnie, fe kłamczucha. To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana aby cadło z pieca spadło.
Całą pieczeń z ronda zjadło. A tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy, daje słowo. Wprowadzono straż ogniową, przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym, to dopiero jest kłamczucha. Fe nieładnie, któż tak kłamie, zaraz się poskarżę mamie.
Janusz rzekła Samochwała. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie, moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem, jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie, śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiodka, słodka i powabna, a w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tata mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Tadeusz Różewicz, Przepaść. Babcia w czarnych sukniach, drucianych okularach, z laseczką, stawia stopę nad przepaścią krawężnika, cofa. Rozgląda się podejrzliwie, choć nie widać śladu samochodu. Podbiega do niej chłopczyk, bierze za rękę i przeprowadza przez okno ulicy na drugi brzeg. Rozstępują się straszliwe ciemności nagromadzone nad światem przez złych ludzi, gdy w sercu małego chłopczyka świeci iskierka miłości.
Ignacy Krasicki, Czapla, ryby i rak. Czapla stara, jak to bywa, trochę ślepa, trochę krzywa. Gdy już ryb łowić nie mogła, na taki się w końcu wzmogła, rzekła rybom. Wy nie wiecie, a tu o was idzie przecie. Więc wiedzieć chciały, czego się obawiać miały. Wczora z wieczora wysłuchałam, jak rybacy rozmawiali. Wiem, Ileż pracy łowić wędką lub miecierzem. Spuśćmy staw, wszystkie zabierzem. Nie będę mieć otuchy, skoro staw będzie suchy. Ryby w płacz. A czapla na to: boleję nad waszą stratą, chociaż można złemu zaradzić i gdzie indziej was osadzić. Jest tu staw blisko, tam obieźcie siedlisko. Chociaż pierwszy wysuszą, z drugiego was nie ruszą. Więc nas przenieś, rzekły ryby. Wzdrygała się czapla niby. Dała się na koniec użyć. Zaczęła służyć. Brała jedną po drugiej w pysk, niby nie śmając, i tak pomału zjadając. Zachciało się na koniec skosztować i raki. Jeden z nich, widząc, iż go czapla niesie w krzaki, postrzegł zdradę, o zemstę zaraz się pokusił. Tak dobrze za karku ją, iż czaplę udusił. Padła nieżywa. Tak zdrajcą bywa.
Czesław Miłosz, ojciec Tobiasie. To, co krainę każdy promień łzy dotyka i cień ucieka do bieg naprawdę. Warszawa stoi na wszechstron skryta, miasto nie stare, ale bardzo sławne. Dalej gdzieś chmurki wiszą deszczu struny, pod pagórkami rajowiowy gaje, to Praga. Nad nią zamek widać cudny, w park na górze starym obyczajem. To, co krainę białą pianą dzieli, to Alpy, czarność to są lasy jodły. Za nimi słońca żółtek kąpieli i tajna leży niby talerz modry. I z pięknych miast, których wznosi tam wiele, Rzym rozpoznacie, chrześcijaństwa stolicę, po okrągłych dachach na kościele, czyli świętego Piotra bazylice. A tam na północ za morską zatoką, gdzie mgły niebieskiej chwieje się równina, Paryż, gdzie wieży towarzyszy krokom i stado mostów ponad rzeką przecina. Inne miasta Paryżowi służą, szkłem ozdobione, okute żelazem, ale na dzisiaj byłoby za dużo, resztę opowiem kiedyś innym razem.
Wisława Szymborska, Nic dwa razy. Nic dwa razy się nie zdarza. I nie zdarzy z tej przyczyny. Zrodziliśmy się bez wyprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli
W szkole świata. Nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy. Nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża? Jak wygląda róża? Czy to kwiat, a może kamień? Czemu ty się, zła godzino, z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć. Miniesz, a więc to jest piękne. Uśmiechnięci, współgięci, próbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie jak dwie krople czystej wody.
Jan Brzechwa, Samochwała. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie, moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem, jak odpowiem, to roztropnie, w szkole mam najlepsze stopnie, śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie, jestem mądra, jestem zgrabna, słodka, wiotka i powabna, a w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.